Witam Was, z tej strony Makintosh, a to kolejny odcinek serii Let's Play Prince of Persia Prodigy. I moi drodzy, zaczynamy sobie w tym samym miejscu, w którym skończyliśmy i, i, i z tego co pamiętam mieliśmy chyba wziąć kolejną z mocy, czyli y, krok, y, przepraszam, nie krok Ormuzda, bo krok Ormuzda już mamy, tylko y, skrzydła Ormuzda i to jest złota moc, więc ją sobie aktywujmy.
With power from here, we could access fertile grounds in the Citadel and in the Royal Palace.
O, dzięki, dzięki za informację, Eliko, ale tak naprawdę nie potrzebujemy aż tak bardzo tego, bo ja wiem, które y, moce teraz y, brać po kolei.
Let's go.
I kolejną mocą z tego, co ja pamiętam, żeby wziąć...
Your turn to tell me something.
You've still not said where you got the gold.
O.
I found it.
You found it. You're a thief.
I'm an adventurer.
You're a thief.
I reclaim abandoned property.
Tak, i tutaj jest takie, wiecie, uśmiech, mm, jesteś, y, jesteś y, złodziejaszkiem. Nie, jestem osobą, która szuka przygód. O, i teraz y, to lubię, y, to znaczy, y, dlaczego lubię moc y, skrzydeł Ormuzda? A to dlatego, że ona pozwala nam też się poruszać w takim jakby tunelu aerodynamicznym i pozwala nam sterować i czasami, tutaj tego nie ma, wiecie, to jest właśnie głupie, że to jest niby samouczek, ale on nam tak naprawdę nie za dużo, nie za wiele nas uczy.
Let all fight.
I na przykład teraz padłem na ścianę, której kompletnie nie widziałem, a to tylko dlatego, że ta ściana zlała mi się z całą resztą y, otoczenia. I polega to na tym, że wiecie, że możemy podróżować y, w dowolnym, w dowolnej, y, tak jakby, w dowolne miejsce w tym całym y, tunelu aerodynamicznym, ale, y, ale tak szczerze właśnie to, co teraz robimy, czyli y, ta, ten samouczek jakby, on nie oddaje w pełni tego, co my będziemy robić z tą mocą y, w przyszłości. Uwierzcie mi, ona jest zdecydowanie później trudniejsza, y, czy też raczej y, o wiele większe są wymagania względem nas gra rzuca, kiedy już ją zdobędziemy.
You know where his my
Czyli to, co widzieliście tutaj, ten taki jakby, nie wiem, arcade'owy wręcz, ta arcade'owa wręcz przerywnik arcade'owy. Niestety, ale jest słabo oddający to, co ta moc może zrobić i jak gra ją później wykorzystuje, bo twórcy przyłożyli się do tego, jak wykorzystywać daną, e, daną
Just because we saw that doesn't mean it will be true. The vision of you falling. Ahriman's trying to...
The visions aren't from Ahriman.
moc, ale samouczek do tej mocy, jak ją używać ogólnie, Przeważnie jest kiepski i przeważnie nie, nie daje, nie daje tego, co tak naprawdę byśmy oczekiwali.
But they don't have to be true. No one can tell you the future.
I zrobię coś, czego, co powiedziałem, że będę wykorzystywał tylko i wyłącznie w takich kluczowych momentach, to znaczy teleportacja, czy też szybka podróż. Przetransportujemy się tutaj do królewskiej bramy zrujnowanej cytadeli, a to tylko dlatego, że cała droga do tego jest A, widzieliście ją kilka razy, B, jest już wyczyszczona ze wszystkich. Ten cały odcinek jest już wyczyszczony ze wszystkich możliwych ziaren światła, więc tak naprawdę nie ma powodu, dlaczego ja miałbym go wam jeszcze raz pokazywać. I teraz, którędy mamy pójść? Mamy iść tamtędy. Mamy zejść na dół. Okej, droga gro, na pewno to zrobimy. I teraz jedno mnie zastanawia. Dwóch ziaren światła nie mamy tutaj zebranych. Te dwa ziarna światła, jeżeli ja dobrze pamiętam, zdobędziemy sobie później, kiedy będziemy wracać do, przez tą lokację z powrotem do, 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 do świątyni. I, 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 i szczerze powiedziawszy, to jest fajne. Chyba że to jest ta druga droga, bo jest jeszcze jedna droga y, wiodąca w drugim kierunku, tak jakby, której ja nie wykorzystałem jeszcze i możliwe, że na niej znajdują się dwa brakujące ziarna światła, bo no powiedzcie szczerze, ja tutaj nie będę teraz biegał i szukał tych dwóch ziaren światła, które mi brakują, ponieważ ja jestem przekonany, że je znajdę, bo mm, są w takim miejscu, które, które raczej y, powinno, powinno dać się znaleźć bez zbytnego, zbytniego backtrackingu. I teraz, którędy, gro, mnie poprowadzisz? Poprowadzisz mnie tędy, czyli jeszcze się nie pogubił nasz G P S przenośny, że tak powiem. Jeszcze nie zwariował. I, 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 i jesteśmy chyba na dobrej ścieżce. Z powrotem. Serio. Miałbym się cofnąć z powrotem, żeby tylko tutaj dobiec. Nie, gro. Ja tego nie zrobię. Ja tego nie zrobię. Pójdźmy sobie tędy. I teraz, gdzie mam iść? Tak, to jest niestety to, że ja będę co jakiś czas tego używał, a to właśnie z tego powodu, że yy, trzy godziny by mi pewnie zajęło, to jest taka duża hiperbolizacja z mojej strony, trzy godziny by mi zajęło pewnie znalezienie tej właściwej drogi do miejsca, w które chcę się dostać, niż yy, jeżeli ja będę yy, po prostu, wiecie, po prostu biegł za tą, yy, za tą wskaźnikiem, za tym srebrnym lumkiem, jak to ktoś z was określił ze mną rozmawiać. Chyba, B, chyba Logarytm to mi powiedział, że, że to wygląda jak taki srebrny lumek. I właśnie, jedna rzecz, o której nie wspomniałem jeszcze przy okazji tej gry, to jest to, że przeciwnicy, ja ich wolę tych takich pomniejszych przeciwników po, e, pokonywać w miarę szybko, a to z jednego prostego powodu. Im dalej jesteśmy w grze, tym oni są trudniejsi, trudniejsi, niezależnie od e, miejsca, w którym się znajdujemy, od lokacji. To jest w ogóle nieważne. Ważne jest to, że walczymy z nimi w danym momencie gry, że już na przykład wyczyściliśmy ileś tam krain, mamy zebrane ileś tam mocy Ormuzda, mamy, mamy jakąś tam ilość konkretną ziaren światła i to wszystko wpływa na to, jak trud-, z jak trudnymi przeciwnikami mamy, mamy do czynienia. Dobra, idziemy jeszcze dobrą, w dobrą stronę, czy też dobrą ścieżką, jeszcze się nie zgubiłem. A to się, wiecie, mi może zdarzyć. O, i właśnie, i teraz spójrzcie. Tutaj jest, jeżeli oczyścimy tą krainę tutaj, to wówczas mamy możliwość tutaj odblokowania sobie takiego jakby skrótu. I ten skrót pozwoli nam zdobyć brakujące, yy, brakujące...
What's got him stirred up?
Hmm.
This is the Martyr's Tower. He used to bring prisoners here. For sport.
And now we're about to jump over to play.
Dla sportu, fajnie. Tak, i teraz będziemy musieli się z nim zmierzyć i to jest nasze trzecie, przepraszam, czwarte, albo inaczej. Yy, powiedz, powiem wam tak szczerze, ja zawsze te pierwsze spotkania z przeciwnikami, których oferuje nam dana kraina, yy, nazywałem takim preludium do nich, a właściwe walki odbywały się już tutaj na terenie krainy, czyli de facto już walczyliśmy w tym preludium, takim przedstawieniu, z kim walczymy i walczyliśmy tak naprawdę dwa razy z nim jeszcze, tak na poważnie. I Wieża Zbawcy to jest lokacja, do której chciałem dotrzeć i którą, i którą powinniśmy, powinniśmy sobie odblokować teraz, w następnej kolejności. I to tylko dlatego, że po, po prostu ta lokacja jest jedną z tych, która jest fajniejsza i której ja nie do końca pamiętam, więc może być ciekawie. Właśnie, już teraz bym zdupił i musiałbym całą tą e, sekwencję y, sekwencję bym musiał całą powtarzać. A wiecie, co jest najciekawsze?
One of those. There goes all of them.
Najciekawsze jest to, że te sekwencje y, na klawiaturze i myszce są diabelnie trudne. Ja nie wiem, jak to... Znaczy, ja rozumiem, że niektórzy preferują granie w tą grę i że jest możliwe granie w tą grę na myszce i klawiaturze. Ba, ja już wspominałem, że ja miałem styczność z tą grą na myszce i klawiaturze, ale... Ale nie za bardzo... Nie za bardzo dobrze wspominam ten okres.
Yes, he's a hunter, remember?
Ale... Ale nie mówię, że gra nie jest grywalna.
I think we can get down that wall there.
Jest mniej grywalna, o tak sobie powiedzmy, na tej myszce i klawiaturze. I, i, i szczerze wolę, wolę grać na tym padzie. Pad jest lepiej przeznaczony do tej gry. I, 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 i tyle, i tyle z mojej strony, ale pułapka. Hmm. Książę próbował zraszować, że tak się ładnie wyrażę, na naszego kochanego... Naszego kochanego. Dlaczego ja go nazywam kochanym?
By the light of Ormazd.
Na światło Ormazda, Ormuzda. Uuu. Posłuchajmy, co Elika.
Well, here we are. Two of us. Alone in the dark.
Alone in the dark.
Saved by the Yowl.
Ocalona przez okrzyk. Tak, książę próbuje się do niej zalecać. Czego wy się spodziewaliście? Że Ubisoft nie wtryni tutaj jakiegoś pseudo wątka? Yy, wątka, że tak powiem, yy,
Help me! That was close.
miłosnego? To chyba to nie byłby Ubisoft, jeżeli by tego nie zrobili i... Eee, kurczę. Chcę, chcę po prostu pobiec po tej ścianie i nie za bardzo mi to y, wychodzi. Nie jestem przyzwyczajony aż tak bardzo do y, sterowania y, gałką analogową w tej grze. Bo tak jak mówię, więcej czasu spędziłem z tą grą jednak grając na klawiaturze i myszce, chociaż źle wspominam ten okres, co też już powiedziałem wam. Ale y, po prostu y, nie miałem możliwości ukończenia tej gry y, na padzie, na Playu trójce, ale y, tam grę przeszedłem w dość dużym stopniu i y, byłem niestety y, bardzo zrozpaczony tym, że większość mojego progresu poszła się bujać i że y, nie mam jak grać na padzie i, i cóż. I tyle. I teraz powiedzcie mi jedno, czy ten poziom wam czegoś nie przypomina z takiego Prince of Persia The Sands of Time? Może pamiętacie mój znienawidzony, znienawidzoną lokację w...
W, w, w... Hmm, ona... To miało na ładną nazwę, to miało bardzo ładną nazwę, która... Która to brzmiała chyba, chyba brzmiała następująco, czyli The Well, czyli byliśmy w studni. Gdzieś tam w pewnym momencie pałacu po prostu zdarzyło nam się wpaść na studni, do studni, że tak powiem. I aż tutaj mnie gra przerzuciła. W złą stronę wychyliłem gałkę analogową. To też jest mały problem, że chcecie, wiecie, wychylić gałkę analogową, myślicie, że wychylacie ją w odpowiednim kierunku, a tak naprawdę gra robi sobie z was jaja i stwierdza, nope, wychyliłeś, wychyliłeś ją w złym kierunku, musisz niestety za to zapłacić i właśnie ustawienie kamery. Ustawienie kamery czasami boli i doprowadza do rychłej śmierci gracza. I teraz gdybyśmy pewnie zdupili, to pewnie znowu byśmy się odrodzili gdzieś tam na dole na tej drewnianej platformie, co by było bolesne. Ale, ale niestety trzeba niektóre rzeczy przeżyć, bo to jest po prostu utrudniacz jakiś, bo gdyby tego utrudniacza nie było, no to skończyłoby się tak, że pewnie od razu byśmy walczyli z, z łowcą i musielibyśmy, musielibyśmy, wiecie, au.
Let's try some magic.
Teraz spróbujmy trochę magii. Uuu. I chyba wykorzystaliśmy po prostu jakiś, y, jakiś element, element ob, obiektu, obiekt y, otoczenia do walki z naszym kochanym. Nie możemy go zaatakować, tak? Eliką jak chciałem. Ale na całe szczęście, na całe szczęście walka z nim tutaj nie jest aż tak trudna. Ale już zauważyliście, że y, pojawiają się nowe elementy, które tak, niektórzy nazywają niestety stricte y, quick time, quick time eventami. Jak dla mnie to quick time eventy nie są, ale
You'll pay for that.
ale, ale nauczyłem się bronić w tej grze, co też jest ciekawe. I jeszcze na dodatek zadawać kontrataki. Dobra, i znowu on atakuje nas jakimś dziwnym atakiem, który wymaga po prostu maszowania jednego przycisku. I powiem szczerze, że podoba mi się jedna rzecz w tej grze, że te, że te button mashery nie są tak naprawdę zrobione tak na odwał i że chociaż y, animacja się czasami zmienia,
He wants more?
I fajnie jest to, że... O, właśnie. Zeszliśmy go do zera i on jeszcze przez chwilę się bronił.
Who's the hunter now?
Kto jest teraz łowcą? Hmm. On w dalszym ciągu. Eee, tak, czy książę nie, czy książę mógłby być bardziej naturalny w tym, co mówi, kochany Ubisoftie, a nie, a nie, jakby to ująć, yy, postacią dwóch linii, dwóch linii, czy raczej yy, dwóch, yy, dwóch różnych yy, śmiesznych żartów, bo te żarty księcia sprowadzają się przeważnie do obrażania przeciwników albo do opisywania sytuacji, w której się obecnie y, znajdujemy i nie są śmieszne. Na dłuższą metę one zaczynają być y, wręcz y, głupkowate. O, i zobaczcie, że na przykład w tym miejscu zrobiłem coś, czego nie chciała gra, żebym robił. To znaczy, zamiast chwycić się dwóch tych prętów, proporców od chorągwi, wykorzystałem po prostu inną ścieżkę i to jest fajne, to już pewnie mówiłem raz, to jest fajne, że twórcy nie narzucają nam takiej jakby konkretnej drogi, raczej starają się nas poprowadzić. No, na przykład tutaj chyba nie pójdziemy, póki, póki nie oczyścimy tego terenu. Tak
You just can't stop falling on me, can you?
nie mogę, po prostu nie możesz y, się powstrzymać od wpadania na mnie.
Hang on.
To nie było śmieszne, książę, i próbuję, próbuję przemilczeć niektóre z jego żartów, bo one mnie nie śmieszą. A, to było po prostu w taki sposób. To była raczej taka zagadka... Yy... Hmm, to się chyba nawet obróciło. To była taka raczej yy, pseudo-zagadka, yy, wiecie, nie tyle co logiczna, co bardziej zręcznościowa. Fajnie jest to też, że nie mamy tutaj też zagadek samych logicznych, tylko są też zagadki y, zręcznościowe i, i fajnie, że twórcy nie porzucili tego typu zagadek na rzecz samych zagadek logicznych, do których by raczej ta gra się skłaniała, bo...
Okay.
Bo nie wiem, bo ona jest cały czas, zobaczcie, że non-stop jak,
Looks like we might skip being the hunter's trophies after all.
Let's heal this
jakieś y, rzeczy zręcznościowe się wokół nas y, dzieją. A co za tym idzie, y, twórcy mogliby czasami po prostu powiedzieć, a za dużo już daliśmy tych y, zręcznościowych elementów, a teraz będzie jakaś y, na przypał dodana zagadka logiczna. Fajnie, że ktoś, że był jakiś, wiecie, proces myślowy idący za tym i nie wszystkie zagadki są logiczne, ale też nie wszystkie zagadki są zręcznościowe, bo byśmy tu się zanudzili na śmierć, gdybyśmy mieli tylko i wyłącznie jeden typ zagadek, ale dużo osób słyszałem właśnie opinię, że ta gra jest... Ta gra jest słaba również ze względu na to, że y, mamy grę stricte zręcznościową.
Didn't like that, did you?
Jeżeli się gdziekolwiek przemieszczamy w tej grze, to jest bardzo dużo elementów y, zręcznościowych.
Land is heated. We must go up.
I nagle na to zostaje jeszcze dodatkowo narzucona zagadka zręcznościowa, która nie jest jakaś tam wybitnie trudna,
Why have you been preparing?
You enjoyed that.
ale nie wiadomo po co została dodana.
Teaching that thing a lesson?
Nie, bo gdyby jej nie było, to większość z tych osób, które narzeka, że o, dodali zagadkę zręcznościową do gry zręcznościowej, bardzo oryginalne.
Taking some revenge for the people it killed? Yes, I enjoyed that. And you enjoyed that side of things too. You're still more than good enough for both.
Yy, zapewne by mieli też argument, gdyby tego nie było, to mieliby argument pod tytułem
Wow, even with you as a measuring stick, that really makes me a saint.
Hey, I've helped old ladies home alone.
yy, o, gra zręcznościowa, dlaczego, same zagadki logiczne, dlaczego nie, do, dlaczego nie
They had attractive daughters.
Yeah, then I helped them too.
dodaliście yy, zagadki zręcznościowej jakiejś? Wiecie, wszystkim nigdy nie dogodzimy tak naprawdę, wszystkim osobom, które będą grały w tą grę. I tak de facto ja nigdy się nie spodziewałem, żeby Ubisoft dogadzał mi w jakiś sposób i, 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 i teraz chcę sprawdzić, nie, tam w tym winklu nie ma ukrytego żadnego, żadnego magicznego, żadnej magicznej nasienia światła, nasiona światła, nie nasienia, ale zwiedzimy sobie po prostu tą lokację do końca. Do końca sobie ładnie zwiedzimy, chociaż możemy sprawdzić, tak wiecie, już dla samego sprawdzenia, czy tutaj nie ma ukrytego ziarna światła, ale wątpię, żeby było właśnie, tu nie ma żadnego ziarna światła, więc y, niepotrzebnie to zrobiłem, chociaż może potrzebnie, ponieważ y, ktoś by mógł powiedzieć, że hm, nie sprawdziłeś, czy tam rzeczywiście nie ma y, ziarna światła. I ktoś miałby argument przeciwko mojemu let's playowi, który ma też pokazać wam, w jaki sposób w tą grę należy grać. A tak jak zauważyliście, tutaj na przykład było, hmm, jak dostać się do tamtego jednego ziarna światła? Ano w bardzo prosty sposób. Wystarczy przeskoczyć na przeciwną ścianę i, i teraz też będziemy mogli sobie, o, pobiegać dookoła i pozdobywać ziarna światła, bo, bo ta gra jest raczej skora do tego, żeby pozwalać nam eksplorować siebie.
I dlaczego się opuszczam pomimo tego, że mógłbym już biec na górę? Ano dlatego, że tutaj chyba też znajdują się gdzieś ziarna światła, wiecie, w taki sposób poukrywane, że musimy sobie pobiegać po ścianach. To jest ta ścieżka, którą biegliśmy wcześniej. Ciężko, ciężko to stwierdzić, nie? Szczególnie, że nie ma już tego zepsucia, które nam towarzyszyło i musieliśmy uważać, żeby nie spaść na dół, żeby przez przypadek nie wpaść w to zepsucie i spieprzyć jakiejś tam całej e, sekwencji. W ogóle też fajne, że zobaczcie, możemy zajrzeć, co jest na backstage'u gry. Tutaj są jakieś dodatkowe, e, dodatkowe mm, przejścia, tak jakby rzeczywiście była głębia w tej całej lokacji i ona jest. I szczerze powiedziawszy, gdybyście kiedyś właśnie napotkali na, na film dokumentalny, który również dokumentuje to, w jaki sposób ta gra, ta część gry była tworzona, to traficie tam na opis bardzo ciekawy, gdzie opis, raczej na to, jak wiecie, jak, jak jest to opowiadane w tym filmie, zostaniecie ob, okraszeni, obdarzeni, nie wiem jak to się ładnie mówi, zostanie wam pokazane, w jaki sposób rzeczywiście niektóre lokacje miały wyglądać. I szczerze powiedziawszy, czasami ta druga głębia tych lokacji jest gdzieś tam jeszcze widoczna, zostawiona taka, taka dla potomności, może nie tyle, że dla potomności, co raczej yy, tak po prostu, żeby była. I niby, niby podobno yy, trailer do tej gry, którego nie mogę znaleźć nigdzie, bo jakby to ładnie powiedzieć, trailery do tej gry były kiedyś i się zmyły. I raczej ich tak łatwo nie da rady znaleźć, ale jeżeli, go, jeżeli znajdziecie te trailery stare do tej gry, to powiem wam jedno. Jest jeden trainer, dobra, musimy się cofnąć tam na dół, mogę to zrobić dość szybko, to znaczy skoczyć tutaj i zjechać sobie po tej ścianie. To jest fajna rzecz, że y, możemy opuszczać się po tych ścianach, tak powiedziałem, opuszczać się po ścianach, bo to jest chyba właściwe um, omianowanie, czy też y, określenie na to, na tej, tej czynności, którą robimy. Dobra, zdobyliśmy wszystkie ziarna światła, które były tutaj, więc ja sobie pozwolę znowu pójść tamtędy. Po prostu nie pamiętam, po... tak, przyznaję się szczerze, nie pamiętam, gdzie powinno się pójść, w jakiej kolejności, dlatego to może też wyglądać na takie backtrackowanie niektórych miejsc. I właśnie, jeżeli będziemy mieli zieloną moc, którą jest, którą jest oddech Ormuzda, to zdobędziemy dodatkowe, właśnie idąc tutaj, o, Nie ma to jak zgliczowane A I, dziękujemy. E, tak, dlatego nie nastawiajcie się na to, żeby, żebym ja powiedział, że słuchajcie, A I w tej grze jest zajebiste. Tutaj możemy zejść sobie na dół i prawdopodobnie to też zrobimy, ale, ale nas interesuje przejście tędy i dostanie się z powrotem na górę y, wieży. A dlaczego? Bo na samej górze tej wieży, y, wieży Zbawiciela, wieży y, Zbawcy, Martyr's Tower. Hmm. Miałem na to tłumaczenie, bo jest krew, krew Zbawcy. O, to jest y, męczennika, przepraszam. Krew męczennika y, jest też przedmiotem, który znajdujemy w, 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 w The Binding of, of Isaac, y, Rebirth i Wrath of the Lamb. I po prostu, i po prostu tak to wygląda. Dobra, słuchajcie. Ten odcinek sobie w tym miejscu zakończymy i w następnym odcinku, w następnym odcinku udamy się już do Marshalling Ground, czyli do Marshal. Marshal to jest stopień wojskowy, stopień angielski wojskowy i ogólnie stopień wojskowy. A ja nie jestem dobry z nazewnictwa wojskowego, bo mnie przeważnie stopnie wojskowe nigdy nie interesują, ale wiem, że Marshal to jest stopień wojskowy i to są, to jest miejsce, w którym właśnie osoby, które chcą dostać ten stopień wojskowy, po prostu trenują się. To jest tak jakby takie miejsce treningowe dla osób, które chcą uzyskać pewien tam wyższy stopień wojskowy. Nie wiem, czy Marshal to nie jest odpowiednik naszego... Dobra, nie będę zgadywał, bo nie wiem. Nie chcę też was wprowadzać w błąd, ale do tego miejsca sobie po prostu pójdziemy w następnym odcinku. A jak na razie chciałbym wam podziękować za to, że byliście ze mną w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał lub nie, to fajnie by było, gdybyście go ocenili, czy to właśnie pozytywnie, czy negatywnie. Negatywnie, negatywnie, może, Boże, może za chwilę zrobimy sobie negatyw z tego, ale... Czy to też negatywnie i zostawili w komentarzu informację, dlaczego oceniliście w taki, a nie inny sposób. Poza tym zachęcam was do tego, abyście powiedzieli swoim znajomym o moim kanale, bo wiecie, fajnie jest mieć sto sześćdziesiąt jeden widzów, ale fajnie jest również mieć sto dwadzieścia, sto, przepraszam, sto osiemdziesiąt widzów, sto sześćdziesiąt dwa widzów, a każdy z was jest dla mnie równie ważny jak poprzedni z widzów i pamiętajcie, że ja zawsze wasze wszystkie komentarze czytam, wasze porady, wasze, wasze pytania. Ja zawsze się do nich, do nich staram odnieść jakoś w odcinku, czy to właśnie odpowiadając wam w komentarzu, zależnie jak mi szybciej leży. Czy wiem, że szybciej dostaniecie tą informację via odcinek, via odcinek czy via Via moja odpowiedź w komentarzu i nie naczytacie się też zbytnio tej odpowiedzi, bo jak ja wam walnę, wiecie, jakiś długi, długi opis, to wątpię, żeby komuś się chciało czytać, nie wiem, cały elaborat na temat, na temat czegoś tam, o co zapytaliście, a łatwiej mi jest to na przykład szybciej powiedzieć w odcinku. Anyway, dzięki wam za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!